Siema, lecimy z Tymeczkiem dzisiaj na spontaniku, na spinning porzucać. Tymek mówi, że chce złapać szczupaka pierwszego w życiu. Będziemy polować. Na krótko wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że uda nam się coś złowić. Do zobaczyska później. Jak weźmie, to poczujesz, uwierz mi. Zwijaj, zwijaj.
Co to, to, to tam plyska? Maja jakaś wielka ryba.
<laughs> Niewygodnie, co, bidaku? Ale tak to nie, bo plecionkę obcieramy. Musimy trzymać w górze wędeczkę. O, było branie. <laughs> Trawa, ale była.
A co?
I dajesz. Wędeczkę bliżej kołowrotka złap. Bliżej kołowrotka wędkę złap drugą rączką.
Tu?
No i zwijaj.
Nie umiem tak. Umiem tak trzymać.
Ej, ale patrz, co robisz, wędeczka w górze.
A tak.
O, jest ryba. <laughs> Jest tu kotyłek, ciągnij. Dajesz, do siebie. Z całej siły, do siebie. Uff. <laughs> Dajesz tyłek, dajesz.
Tata, pomóż!
<laughs> Daj, pomogę, bo tu trawę masz. O, idzie stuka.
Co?
A z kamulca zyłka schodzi.
Jak mi się zaraz przyda jakąś wielką rybę. Dlatego tata brzezą ryby postarają gdzieś tam.
Dobra, już nie zwijaj. Już. Tymusiowi coraz lepiej idzie. Do pełni szczęścia brakuje nam tylko rybki na haczyku. Żyłeczka? Nie, tak się nie bawimy, Tymuś. Krzywdę zrobisz, tam jest haczyk. Żyłeczka?
Jestem syłetka. Mam otwarty.
Kabłąk?
Mam.
Nie, otwierasz.
Otwieram.
Otwierasz. Zamach. O, nie pykło. <laughs>
Jeszcze raz.
Nie pykło. Zaplątane. Piemy żyłkę, otwieramy kabłąk. Zamach z całej siły. Ej, ale coś ty tu... Otwórz kabłąk.
Dwa.
Ale trzymasz żyłeczkę. Otwierasz kabłączek. Tak, powolutku do tyłu wędkę i rzut. I poleciało do wody. Zamykamy kabłąk
Zamykamy i zwijamy.
i zwijamy.
Tata sobie tak łowi. Oho, ho.
Dobra, starczy. Dalej nie zwijamy. Otwieramy kabłąk.
Otwieramy kabłąk.
Ma zamach, leciutko.
I wrzucamy.
I rzucamy. I poszło w wodę.
I zamykamy.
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 I zwika.
I zwiwka.
O! Idziesz bombą. Dobra. Złapałeś trawkę. Powolutku, nie tak szybko. Powolutku. Systematycznie.
Tata, prawda czekamy na, czekamy na rybę? Coś widzę, coś widzę, coś widzę. Kolejna ryba. O Boże.
Zwiń jeszcze trochę, ty Boże.
Polski moroz.
Zwiń kołowrotkiem. Wyrzuć ją za burtę.
Mm.
Zwiń jeszcze żyłeczkę. Za długa jest. Za długa jest.
A gdzie muszę?
Kołowrotkiem zwiń. O tu. Jeszcze troszkę. Jeszcze zwiń.
Kurde, kurde.
O, pierwszy. Tymek! Nie strasz mnie, człowieku.
Mm.
Myślałem, że na główkę pójdziesz, nurka.
Mm. Tata.
Na stojąco jak zawodowiec?
Albo nie. No kurde, tata!
Co?
To się, bo to jest... Co to było, mordo?
Co to było, mordo?
Sama tata jest. To się mordo, bo ta tata będzie bierała lepiej za a tata, tata będzie.
<laughs> Zwijaj, zwijaj, nie. Tymuś, nie podchodź do brzegu łódki.
Mm.
Od krok do tyłu.
Jak?
Krok do tyłu. Krok do tyłu.
Mm.
No.
I?
Ale żyłkę złap i kabłąk otwórz.
Kampu.
Otwórz kabłąk.
Kampu.
Wędkę za dolnik złap. Zamach mocny.
I?
I jakbyś puścił żyłkę, to by poleciało.
A.
<laughs>
Co to jest?
Zwijaj. Do góry podnieś. Haha! Co ty masz, synek? Co ty masz? Tymoteuszku? Co ty masz?
O Boże!
<laughs> Co ty masz? Co ty masz, synuś?
Tata, pomóż! Mam karpia!
To szczupak!
Super długi!
Nie wychylaj się.
Ona zębiska, prawda?
On ma zębiska.
No. Ostre. Nie żyje tata. Był fajny.
O kurde, nie nagrało się. Wypuściłeś szczupaka? Jak było, pokaż. Pierwszy szczupak twój. Brawo, wędkarzu.
Pora na mamy.
Elo, elo. Wracamy z rybek. Ty, Mason
Byliśmy, byliśmy na dużych rybach, którą złowiłem długo na świecie.
złowił największą rybę na świecie, co pewnie już widzieliście.
Kundaj!
Z małą pomocą, ale pierwsza ryba. To się liczy, nie? Ogólnie druga poszła nam przy łódce, nie nagraliśmy tego. I cztery brania mieliśmy. Także nie było źle, mogło być lepiej, ale zadowoleni jesteśmy z naszego wypadu. Do zobaczycha.